Szuja.
To jest brak równouprawnienia.
Szuja, naomamią natruł i nabujał. Szuja, a wierzyłam przecież mu jak nikt. Szuja, dziecku kazał mówić proszę wuja. Alleluja, wesołego zrobił mi znikł. Szuja, obrzydliwa larwa jeszcze żuja. Szuja, <laughs> do najtępszych pierwotniaków rym. Szuja, bezlitosny kamień i statuja. Fałsz i ruja ekskluzywnie powodują mi. Gdy życie zdarło z faceta już maskę, gdy mu fasada rozpada się z trzaskiem, gdy za nim wyjrzy jak dupa z pokrzywy, pysk zły i obrzydliwy i pryśnie cały blef. O wtedy chociaż się pragniesz powściągać, nie nasobaczyć i nie naurągać, choć inwektywą żywą nie chcesz chlustać, to całe twe usta wykrzykną tobie wbrew. Szuja! Pióra by pożyczyć od Anuja. Szuja! By opisać, co to jest za typ. Szuja! Kawał matrymonialnego zbója. Z pieszczot dwuja, zimny jak ta galareta z ryb. Szuja! Najpiękniejszy kęs mi życia ujadł. Szuja! Toczył ze mnie hektolitry łez. Szuja! Cóż takiego uczyniłam mu ja, żem jak tuja poderżnięta przezeń dzisiaj jest. Mówię wam, poderżnięta mi jest.